Siemano wam wszystkim, z tej strony Deny, a to jest pierwszy odcinek z BETA Crysisa trójeczki. Tak, dzisiaj rano wchodzę sobie na Origina i została mi wyświetlona informacja, że jest dostępna BETA Crysis trzy, no to pomyślałem sobie, dlaczego by nie ściągnąć i nie nagrać odcinka. Okej, jak widzicie, mamy do dyspozycji tylko niektóre opcje, no, no, jak widać tutaj w prawym dolnym rogu jest to beta, czyli niektóre jeszcze kody albo znaki jakieś, jakiś firm zostały jeszcze, no, z-, no, są jeszcze zablokowane po prostu. Nie możemy jeszcze na przykład sobie, em, skilli albo jakichś różnych innych opcji dotyczących naszej jakby postaci, em, no, oglądać. I mamy opcję Join Match albo Quick Match. Ja sobie kliknę Quick Match i mamy do dyspozycji dwa tryby, Hunter i Crash Site. <clears throat> Jeszcze nie wiem, ym, o co chodzi w tych dwóch trybach, ponieważ pierwszy raz odpalam grę i powiem wam szczerze, że no, jeszcze nie grałem. Tak więc nie wiem w ogóle, czy ktoś będzie na serwera, bo niby, niby pokazuje, że jest zero, zero gier i <laughs> zero y, graczy, ale no spróbujmy. Okej, jak widać dołączyło nas już do serwera jakiegoś i gra się ładuje. <clears throat> Ogólnie gra ma premierę dwudziestego chyba pierwszego albo trzeciego lutego w Polsce, a dziewiętnastego lutego jest premiera światowa. Tak więc no będzie się dużo działo w lutym. Jeszcze bodajże będzie premiera Dead Space'a trójki, który, na którego ja też czekam.
Alien pod is down. Get there before the hostiles.
Wow, aż jedenaście F P S-ów. <laughs> Tak, niestety gra jest odpalana na full detalach i wydaje mi się, że będę musiał trochę zmienić, bo jest, widzę, że jest dwadzieścia F P S-ów.
Contact on the west wing.
Okej, no ale spróbujmy. Może nie będzie jakoś bardzo lagowało. Okej, gdzie my jesteśmy w ogóle? Nie wiem, o co kompletnie chodzi w tym trybie. Mamy chyba oczyścić ten teren, czy coś w tym stylu. Dobra, no ale może coś o grafice, no bo grafika wygląda no cudnie.
The pod's unstable. Fall back. Pod coming in.
Elementy zostały bardzo dobrze wykonane.
Go to a hover and get to that position.
Jeszcze muszę trochę się nauczyć sterowania, bo... Wow. Dobra, wiecie co? Czekajcie, ja tylko z-, zmienię
It's crash landed. Move in.
ustawienia. Tu chyba gracz przebiegł jakiś. Spróbuję na medium. Może nie będzie jakoś zbytnio lagowało. Wow, ale ta broń ma odrzut.
Hostiles have locked down the crash site.
Okej. Spróbujemy zabić tego kolesia.
We have a Reaper cannon.
Byłoby fajnie, gdyby się udało nam go zabić, bo pierwsza gra i od razu kill. Dobra, tu mam jakiś znak, że mamy bronić czegoś. Ale rzuca tą bronią, no faktycznie. I co, już koniec?
Okay, that turned nasty real quick.
Aha, fajnie.
Forget about it. Fight harder next time.
Widocznie dołączyliśmy się do jakiejś gry, która się, że tak powiem, kończyła. Mamy zero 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 staty. No ale no cóż. Czasami tak jest. Jestem dosyć zdziwiony. Znaczy zdziwiony, no. Spodziewałem się, że ta gra będzie miała bardzo spore wymagania, no ale nie aż tak. <coughs> Żeby, żeby musiał grać na medium. <laughs> Ale no cóż. Grafika robi swoje. Nie ma co. Okej, teraz możemy sobie... Aha, nie możemy. Myślałem, że będzie możliwość edytowania swojego ekwipunku. Aha, możemy sobie... No dobra, to F dwa. Jak wszyscy głosują na tą mapę, to czemu by nie? No. Zobaczę jeszcze na ustawienia, to mogę zmniejszyć ewentualnie. Okej. I zobaczymy teraz, czy może uda nam się kogoś zabić, albo i nie. Okej, załadowało się już, także wkraczamy do akcji. Dobra, te, wtedy graliśmy chyba Assaultem, to teraz może zagramy snajperem. Wow. Crash site.
Watch my six. Secure the crash site.
Okej, mamy dziesięć minut. Mamy bronić się chyba przed jakimiś... Nie wiem, nie mam pojęcia, o co chodzi w tych trybach. Pięknie. Tutaj mogę coś zrobić? Wow. Aha, ja to... Aha, spoko. Nie wiem, czy on dostał, czy nie. Ale my tutaj na razie chronimy sobie tego punktu całego. Coś mi się wydaje, że... <coughs> Wow, wow, wow.
O kurde. Dobra, będzie trzeba się nauczyć w to grać, bo jest to zdecydowanie in-, inna, inna e, rozgrywka niż w jakichś, nie wiem, Battlefieldach czy Call of Duty.
Pod becoming volatile. Fall back.
Pięknie, headshot. Pierwsza ofiara.
Trace its path. Dropship's bringing in a pinger. It's in your interest to get there first.
Gdzie oni są? No nie, skończyła mi się. Fuck. Uciekaj tam.
Pod is down. Move in.
Jest, druga ofiara. Pięknie. Czekajcie, jeszcze tylko ściszę trochę dźwięki.
Hostiles have occupied the pinger. Get to cover.
Bo chyba jest trochę za głośno, tak mi się wydaje. Okej, i lecimy.
Crash site secured.
Czy ja to mam rozwalać? Nie wiem, nie wiem. Kompletnie się nie znam na tym. Tu jakieś statki w ogóle latają. Tu jedynie przebiegł gracz. Jego widziałem. Czy tam jest gracz? Czekajcie. No zmień na tą broń. Czyli do tego chyba się da wejść, z tego widać.
We captured the crash site.
Kiń. Kurde, dostał kilka strzałów, jeszcze żyje.
The pod is unstable. Fall back.
Dobra, zobaczmy, jakie mamy bronie. Nie wiem, co to jest, to jest jakaś
New alien pod incoming.
broń czy co? Ojej. <coughs> Jak tam statystyki? dwa, dwa, dwa. No nieźle.
Enemy spotted at the trench.
Czekajcie, mogę teraz zmienić sobie na przykład? Mogę, okej.
Pod's down. Go, go.
Zmienimy sobie na Gunnera. Na coś w stylu wsparcia.
Friendly swarmer in the combat zone.
Może tamtą klasą się odnajdziemy.
We got it.
Kto wie. No wychyl się, wychyl się. Wow, jest. Tak to jest niestety, jak się nie zna w ogóle mapy ani niczego. Ale no cóż. Czekajcie. Jeszcze muszę ogarnąć, którym się... O, o to mi właśnie chodziło. O nanowizję. Nie wiem, czy to mi coś pomoże, czy nie, ale...
Pięknie, pierwsza ofiara. Znaczy pierwsza, trzecia. <coughs> Wybaczcie za kaszel, ale jestem trochę chory. Okej.
Radar's in hand. Take him down.
Powoli zaczynam się wczuwać w grę i idzie mi chyba coraz lepiej. Tak mi się wydaje przynajmniej.
New pod coming in. Wait for the dropship to slow to a hover and get to that position.
W każdym bądź razie wy... Traf go! Pięknie! Chyba widzę, że to będzie moja ulubiona postać. Z tego wynika. Tu mamy w ogóle jakieś atrybuty jeszcze każdej z postaci, ale w becie chyba nie, nie są one, że tak powiem, odblokowane. O, jest nawet ślizg z Far Cry'a trójki. <laughs> Super. Jest bardzo dużo możliwości tutaj. Z tego, co na razie widzę. Jak mówiłem, jest to pierwsze odpalenie gry. Więc Bóg wie, czego ja jeszcze też nie wiem o tej grze. Wiem jeszcze jedynie tylko, że, że beta trwa przez dwa tygodnie. Okej, przejmujemy to. Czy tutaj mogę coś zrobić? Nanowizja to jest coś takiego jak podczerwień chyba. Z tego widzę. Albo czujnik ciepła. Asysta. Wow, wow. Chyba wygraliśmy z tego wynika.
Excellent.
Pięknie.
This is the kind of aggressive field work that sends a message.
Dobra, za każdą rundę dostajemy jakieś punkty. O, jesteśmy nawet drudzy. Na mapie nawet, wow. <clears throat> Tego się nie spodziewałem. O, jest nawet zwolniony, ta zwolniony czas. Super. Aha, to chyba pokazuje nasze zabicia wszystkie. Ta kamera. Okej. Mamy już drugi level. Trzeci. <laughs> Szybko to leci. Coś sobie odblokowaliśmy, tylko co? Bonusowe punkty za skilla.
O, coś w stylu nieśmiertelników nawet sobie odblokowaliśmy. Fajnie, fajnie. Okej, i jak widać bardzo szybko, yy, szybkie, krótkie są przerwy pomiędzy mapami, także loadingi też nie są krótkie, więc no więc zapowiada się bardzo fajnie. Przynajmniej tryb multiplayer. Dobra, jeszcze z scoutem nie graliśmy w sumie. Więc czemu by nim nie zagrać? <coughs> Okej, sześć sekund. To jest chyba ta mapa, co graliśmy na początku na niej. Okej. Spróbujmy z tym trochę pobiegać. Nie, to światło. Pięknie. O, nie trafiliśmy chyba. Doskoczymy? Doskoczymy, pięknie. Zabij go. Jest, pięknie. Wow, gdzie on jest? O kurde. Jaki szybki. Kurde, nie mogłem w niego trafić. On biegał jak jakiś... nie wiem. Może o to chodzi. Wow. Dobra, co my też mamy? Mamy chyba granaty. Nie, z shotguna nie ma co strzelać na taki... taką odległość. Okej, to już jest przejęte, czy nie? Dobra, gdzie są wrogowie? To mnie najbardziej teraz interesuje. Wow, co on ma? Pięknie, zabity. Zabiliśmy grubego Team Fortressa. <laughs> Fajna jest możliwość, że jak się skacze, to klika się lewy kontrol i jest takie jakby jebnięcie w ziemię. O, lekkie ścinki. Asysta. To, to nasz. Jezus. Chyba nie jest hardkorowy.
Jesteśmy jakiegoś achievementa Guardiana, czy coś w tym stylu, oraz level up. Czyli jak widać levele, przynajmniej na początku się wbija bardzo szybko. Więc nie stanowi to jakiegoś, Bóg wie, problemu, gdzie, skąd, jak. Fuck, granat. Tu był jeden. Ale tą bronią rzuca, fuck. Niesamowicie nią rzuca, aż trudno jest czasami trafić. Fuck. O kurde. Zabili nas. Okej, ale no... Wow. <laughs> Nie ma tak się zrespić za kolesiem. Czy uda nam się dogonić tego kolesia? Pięknie. Jak widać, strzelba jest całkiem dobrą bronią. Tutaj. Z dwóch stron do siebie strzelają, masakra. Strzelaj, kurde. Ile mu zostało życia? Zero życia. Aha. Dobra, zmieńmy się, się na... Na wsparcie. Nie wiem, rzucam jakieś granaty. Kogoś widocznie trafiłem tam. Już niestety nie mam. Pięknie. <coughs> Jeszcze raz wybaczcie za kaszel, ale... No. <laughs> Jak się jest chorym, to tak niestety jest. Ja po prostu chciałem dla was nagrać, więc... Dobra, to tutaj są wrogowie gdzieś. Wow, nie trafiłem. Fuck. O Jezus. Jaka celność. Masakryczna. Dobra. Dobra. Nie wiem za bardzo, o co chodzi z tą nanowizją. Ale podejrzewam, że to jest coś, co nam pokazuje po prostu, gdzie są gracze poprzez e, czujnik ciepła. Dobra, ja tutaj biegam na razie w kółko. Nie mogę znaleźć żadnych graczy. Czy graczy, wrogów w sensie.
No ale grafika nawet jak jest nawet na medium ustawiona, to powiem wam, robi wrażenie. <coughs> Jest to na silniku CryEngine trzy, czyli na e, ulepszonym silniku niż był, była poprzednia część Crysisa. Widziałem gracza i on chyba też mnie widział. Wow. Zabiłem go, nie wierzę. <laughs> Musiał heada ładnego dostać. Wiecie, trzeba wypadałoby jeszcze zabić kogoś z kosy. Czy co to jest? Okej. O, tu jest koleś. Jest! Udało się zabić kolesia z noża. Pięknie. Także jak widać, o, mamy jakiś radar pod czwórką. Czyli są takie jakby pomoce. Znaczy pomoce, Boże. Ała! Schowaj się. Kurde. Nie udało się niestety. Czyli jest tutaj coś w stylu... Yy, co to jest? Coś w stylu nagrody za kille. Jak to było w Call of Duty. Tak więc tutaj też jest. To fajny motyw po prostu, bo tak to po prostu by się zabijało, aby zabijać. A tak to jest jakiś większy sens. No przejmujemy, przejmujemy, pięknie. Się koleś zdziwił. O kurde! Aha, no to ja się trochę zdziwiłem. Co to za broń była? Masakra. Myślałem, że go sobie na luzie zabije, a to taki psikus. Jeb. O mój Boże. Fuck. Zginęliśmy z granata. Granatu. O, dziesięciu zabiliśmy. Na pięć zgonów. Biegnij, biegnij. Kurde, nie doskoczyliśmy. <coughs> Można na to wejść? Można. Super. Mieliśmy coś chyba ochraniać. Ale z tego wynika, że zbytnio nam się to nie udało. Ale no trudno. Albo właśnie o to chodzi, nie wiem. Ale mi wszedł pod celownik. Nie wiem, czy jego trafiłem, czy nie, ale w każdym bądź razie jest. Okej, jakaś taka cisza się nagle zrobiła. To mamy oczyścić. Wow! Aha. Spoko, dostałem... <laughs> Zostałem zabity samochodem wrzucony przez kolesia. No zawsze spoko. Tego to ja się naprawdę nie spodziewałem. Ale fajnie, bo jest taka interakcja z otoczeniem. Jest. Jest duża interakcja z otoczeniem, więc można y, rzucać jakimiś przedmiotami, wyrywać jakieś ściany czy coś w tym stylu. No i jak to było pokazane na moim przykładzie, można zabić tym rzuconym czymś. Kurde. Coś już teraz mi nie idzie. No ale z takiego miniguna to ja też bym mógł nawalać. I zabijać ludzi, więc... No skąd? Ja nie mogę. Czemu oni nie mają takiego w ogóle odrzutu? Okej, ale skończyła się runda. Chyba wygraliśmy z tego, co widziałem. <coughs> Tak, shotgun ma moc. To jest potwierdzenie. Fajny, to jest fajny motyw taki e, podsumowanie wszystkich twoich zabójstw, to pokazuje po prostu kamera, e, pokazuje twoje wszystkie zabójstwa w grze. Tak więc, no to by było chyba na tyle. Pokazałem wam dwie mapy, e, jakie są na razie w becie e, Crysisa trójki. Wbiliśmy sobie piąty poziom, ale wiadomo, to nie jest najważniejsze, także wrócimy sobie do lobby, akceptujemy. Wychodzimy z gry, żeby nas już nie dołączyło. I jak widać, mamy tutaj po tych kilku rundach mamy e, niby gwiazdki, że możemy sobie coś tam edytować. Mamy w ogóle pięć procent, e, nie wiem, z multiplayera odblokowanych rzeczy, czy coś w tym stylu. Nie wiem, na czym to jeszcze dokładnie polega.
Ale podejrzewam, że to wszystko będzie już odblokowane w podstawowej grze. Single playera nawet mamy zablokowanego, no ale cóż. Okej, możemy sobie w sumie jeszcze edytować bronię. Aha, ale mamy w sumie tylko cztery odblokowane na razie, ale broni jest, jest nawet łuk. Łuk to jest? Tak, to jest łuk. No jest, jest w czym wybierać, dla każdego coś dobrego. Z pistoletów, jak tam pistolety. No jak na przyszłość to całkiem to fajnie wygląda. Nie powiem. Dobra, czy, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Bo mi się po tych dwóch rozgrywkach krótkich bardzo ta gra spodobała i podejrzewam, że jak już wyjdzie premiera, to się zaopatrzę w egzemplarz i no i coś tam może się pojawi na kanale. Tak więc to by było na razie na tyle. No i z Crysisa żegna się z wami Deny. Siemanko.